No siemano, więc dzisiaj byliśmy na nocnych skipach w Lewiatanie i oto takie fanty dzisiejsze. Zobaczcie, co my dzisiaj mamy. A dzisiaj mamy znowu dużo towaru, dużo różnego rodzaju towaru, już wam mówię. Dużo chipsów się trafiło. Chipsy dzisiaj w ilościach hurtowych, popatrzcie sami, mamy tutaj 1, 2, 3, 4, 5, 7, 8, 10 opakowań takich chipsów Max. Lay's Max z datą do 5.10, czyli tam miesiąc przedatowane, tak? No to wychodzi prawie. Tutaj następne Lay'sy, 4 opakowania takich. Tutaj podzieliłem to na typy, więc to jest ten zielona cebulka z datą do 12.10. Tutaj następnie mamy Doritosy jakieś z datą do 12.10. Tutaj też 4 paczki takich Doritosów jakieś. Tutaj taco, jakieś chipsy. Kolejne z datą do 18.09. Dzisiaj trafiliśmy też dużo pity. Zobaczcie sami. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 opakowań pity. W takim jednym opakowaniu są 3 sztuki, więc jest z tego sporo. Do 7.10 z datą. Trafiliśmy też dużo fanty. Popatrzcie. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 takich dwulitrowych, kurczę, butelek. Powiem wam, problem z tym dostarczeniem tego nie lubię. Jak są takie ciężary, no ale kto by nie brał jak za darmo, więc wziąłem. Akurat moje dzieci to, jak to zawsze, dzieci przepadają za takimi rzeczami. Ja tam za bardzo takimi napojami nie przepadam, ale dla dzieciaków to biorę. Więc popatrzcie sami. To mamy taką fantę. Właśnie chcę znaleźć, jak to wygląda datowo, ale jakoś mi nie idzie. Dobra. Zaraz zobaczymy, gdzie to jest ta data. Moment, muszę tutaj popatrzeć. Kurczę, nie wiem, gdzie tu jest ta data. Nie mam zielonego. O, tu jest ta data. Patrzcie, jeszcze teraz tak datę walą, że to w ogóle nie jest widoczne. To 27 lipca. Do tego są przedatowane. Jak oni mogą tak długo z terminami, kurde, czasami się spóźniać, to ja nie wiem w ogóle, jakby to nie było sprawdzane na magazynach. Ale to jest Lewiatan, więc wiecie, o co chodzi. Lewiatan nie zawsze są takie wtopy. Takie mamy gofry wyrzucone, bo trochę pogniecione.
Datowo to wygląda do 6.11, czyli jeszcze w ogóle są całkiem sporo dobre, wyrzucone z tego powodu, że są pogniesione, nie sprzedałoby się. Popatrzcie, mamy dużo takich 1, 2, 3, 4, 5, 10, 15, 20 opakowań prawie takiej szynki konserwowanej, drobiowej. Jak to wygląda datowo? Moment, szukam, szukam daty. O, mam datę. Do 10, czyli też niespełna parę dni przydatowanej. No, popatrzcie, mamy prawie 20 opakowań tej szynki, więc jest spoko. Popatrzcie, tutaj dalej mamy taką owsiankę z malin. Też mam tutaj 5 opakowań takiej owsianki datowo do czerwca. Patrzcie, też mi się zapomniało sprzedać tego, ale co to się może stać? Tutaj mam taki ryż plus mango, takie coś, taki wynalazek. Z datą do 9, czyli do września. 2, 3, 4, 5, 6 takich opakowań. Mamy tutaj też taki cukier waniliowy. Tutaj tego cukru mamy około 20 opakowań. To wziąłem, nie? Święta się zbliżają, to będziemy sobie cukrzyć tutaj do 8.10.2025, czyli też niespełna parę dni. Tutaj mamy mak jakiś niebieski. No, zobaczymy z ciekawości, jak to wygląda. No do września, czyli będziemy sobie piec jakieś ciasto. Tutaj jakieś jajo wyrzucone, bo jak widzicie, wgniecione. A to jest do 1 stycznia 2026, w ogóle całkiem jeszcze dobre. Co my tutaj mamy? No i mamy takie jakieś jeszcze chipsy, takie luzem typowo lewiatanowskie. To są prażynki bekonowe wrzucone w otwarte opakowanie. Tutaj macie, że to jest odpis. Tutaj następne jakieś otwarte opakowanie, jakieś takie ciasteczka. Więc tak, moi drodzy, wyglądało dzisiaj w Lewiatanie. Jeszcze jakiś taki dezodorant, odświeżacz powietrza trafiliśmy, wyrzucony, bo pokrętło spadło. Zgubiło się, dlatego nie sprzedadzam już tego. Więc tak to, moi drodzy, dzisiaj wyglądało. Trafiliśmy w Lewiatanie chipsy, jakieś cukry waniliowe, jakieś ryże na mleko, maki, konserwy drobiowe, jakieś tam owsianki, pełno mirindy, jak widzicie, czyli fanty. Pełno chipsów dzisiaj się trafiło, jakieś tam gofry, pity i ogólnie <laughs> nie znowu niezdrowe jedzenie. No ale co zrobić? Wybrzydzać nie wolno, jak jest za darmo, to trzeba brać. Więc tak, moi drodzy, dzięki wam za oglądanie.
tej prezentacji. No i zapraszam Was na kolejny raz, który odbędzie się w najbliższym czasie. Więc dzięki bardzo wszystkim. Pozdro.